Cześć i witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, w moim podcaście. Robię to pierwsze nagranie bardzo spontanicznie, ponieważ nie myślałem od dłuższego czasu o konkretnym dniu, w którym udałoby mi się nagrać to pierwsze wideo, ten pierwszy film, ale jakoś tak dzisiaj po spacerze, piątkowym spacerze pomyślałem, że czemu nie, zobaczymy, co z tego wyjdzie i ty sam będziesz mógł powiedzieć, co z tego wyjdzie. Zwracam się do ciebie per ty, drogi widzu albo drogi słuchaczu, za radą pana Maćka Wieczorka, który właśnie zasugerował to, żeby przy zwracaniu się do szerszej widowni zwracać się per ty, żeby każdy mógł to odebrać do siebie i przez pryzmat samego siebie słuchać danego podcastu, więc tak będę starał się zwracać. Także bardzo dziękuję, że oglądasz i słuchasz, co tu tworzę i mam nadzieję, że Ci się spodoba, bo koncept jest jeszcze nie do końca jasny, ale będę starał się przekazywać tylko te informacje, które są dla mnie ciekawe i które ja będę chciał stosować w moim życiu, więc myślę, że to może być ciekawe również dla Ciebie. Wspomniałem, że właśnie wróciłem ze spaceru. Udało się po całym tygodniu pracy wyjść na godzinny spacer w piątek wieczorem dzisiaj. I na tym spacerze słuchałem podcastu Tima Ferrissa. Pewnie znasz, a jeśli nie, to na pewno warto sprawdzić, ponieważ robi wywiady i rozmowy z bardzo, bardzo ciekawymi i bardzo, bardzo różnymi osobami. Także sprawdźcie podcasty Tima Ferrissa. Najłatwiej chyba na Spotify. Natomiast dzisiaj słuchałem jego podcastu z panem z kolei Kochem, który jest znany z inwestowania, ale przede wszystkim chyba z tego, że napisał książkę 20-80 Principle, czy 80-20 Principle, czyli zasada 80-20. Nie o niej dzisiaj chciałem, więc jeżeli ten temat Cię interesuje, to być może pojawi się w jednym z przyszłych filmów, które planuję nagrać. Natomiast to, o czym dzisiaj chciałem krótko powiedzieć, to jest taki pomysł, który pojawił się po tym, jak pan Koch opowiedział jedną z historii swojego awansu w firmie, w której pracował na początku swojej kariery. Otóż pracował jako doradca w rozwoju firm w Stanach Zjednoczonych i jeden z prezesów, czy prezes albo jeden z członków zarządu pewnego dnia go zaprosił do swojego biura i powiedział, że za 9 miesięcy od teraz chcemy, żebyś ty był jednym z członków zarządu. I to już jest postanowione, to już jest pewne, masz to jak w banku, jesteś członkiem zarządu, ale oficjalnie możemy to ogłosić dopiero za 9 miesięcy, czyli nie taki zwykły awans, jak to zazwyczaj chyba w firmach ma miejsce, przynajmniej we wszystkich, w których ja do tej pory pracowałem, tak to wygląda, że Od czasu do czasu jest tam rozmowa z szefem i być może dostaje się awans, tu od jutra masz awans, albo zmiana stanowiska, albo zmiana angaży. W każdym razie tak to wygląda. Natomiast on tam właśnie przedstawił taki dość ciekawy koncept, że daje się awans albo podwyżkę pracownikowi, ale ona będzie mieć miejsce dopiero za pewien okres i wtedy nastąpi ta, czy wtedy to dopiero się stanie i wtedy pójdzie oficjalna informacja, ale to, co było jeszcze kluczowe w tym wszystkim i w tym komunikacie tego prezesa, to było to, że on powiedział, że od teraz, nieważne, że to za 9 miesięcy to dopiero dostaniesz ten awans, ale masz już teraz zachowywać się jak ktoś, kto ma ten awans i wie, że ma ten awans i wie, że reprezentuje firmę w taki i taki sposób i wie, że wiele od niego w tej firmie zależy. Więc pomyślałem, że to jest genialny sposób na pracę z pracownikami, czy na traktowanie pracownika, ponieważ nawet jeśli nie planuję tu i teraz dawać komuś podwyżkę, ale wiem, że ta osoba to jest ktoś, w kogo na pewno chcę inwestować i ta osoba to jest ktoś, kto przynosi wartość mojej firmie i chce, żeby jak najlepiej tutaj się czuł i chce, żeby miał jak najlepsze warunki do pracy, to zapraszam go do siebie i mówię mu, że no od teraz jeszcze ci nie chcę dać, albo nie wiem właściwie jak to przekazać, to pewnie jest coś, nad czym warto się zastanowić przed rozmową z pracownikiem, ale ja bym zaprosił kogoś do siebie i powiedział, że od stycznia zarabiasz 20% więcej, ponieważ wierzymy w to, co robisz i chcemy ci dać podwyżkę i chcemy awansować cię na lepsze stanowisko, w którym będziesz jeszcze mógł zwiększyć swoją wartość dla naszej firmy i sam będziesz mógł się jeszcze więcej rozwijać. Także od stycznia masz jak w banku podwyżkę i od teraz zachowuj się, jakbyś już teraz miał takie stanowisko, jakbyś już teraz był tak samo, tak ważny dla naszej firmy, ponieważ jesteś tak ważny. Więc tak się umawiamy i możesz być tego pewien, że ta podwyżka nastąpi 1 stycznia. I wydaje mi się, że wtedy taka osoba, być może i tak, i tak chcieliśmy jej dać podwyżkę w styczniu, ale myśleliśmy o tym, żeby jej o tym nie mówić, tylko będzie mieć fajną niespodziankę, po świętach wróci sobie z wolnego i powiemy, że firma cię docenia, drogi pracowniku, masz tutaj podwyżkę. Od dzisiaj masz 20% więcej. No i oczywiście super, ale pomyśl, jest teraz wrzesień, jeżeli teraz mu coś takiego zakomunikujesz, to myślę, że między wrześniem a styczniem ten pracownik będzie inaczej pracował niż w wypadku, gdybyś mu nic nie mówił do świąt i po świętach dopiero mu ogłosił, że chcesz mu dać podwyżkę i dajesz mu podwyżkę tu i teraz. Myślę, że wiele może się stać od września do stycznia, a Właściwie w obu podejściach nie różni się niczym to, jaki będzie stan twojego portfela, natomiast w tym podejściu, w którym byś nic nie mówił, możesz nawet stracić takiego pracownika, ponieważ ktoś może mu dać lepszą ofertę i wtedy już może być deal done i wtedy możesz oczywiście tłumaczyć mu, że chcesz mu dać podwyżkę i tak dalej, ale to już jest, myślę, inna sytuacja. Natomiast kiedy ty jako osoba, jako szef czy jako przełożony proaktywnie działasz i myślisz o dobru swojego pracownika, szczerze o dobru swojego pracownika, w którego wierzysz, o którym wiesz, że przyniesie korzyść zarówno twojej firmie, jak i sam odniesie korzyści przy tym, że go awansujesz i będzie miał więcej może swobody, może będzie bardziej pracował w rzeczach, w których jest dobry i w których naprawdę czuje się mocno i lubi te rzeczy, to wtedy myślę, że taka sytuacja jest win-win, więc to był taki krótkie moje przemyślenia na temat tego, co przed chwilą usłyszałem. I sam właściwie traktuję trochę też to nagranie jako taką notatkę i takie przypomnienie dla siebie, żeby szukać też takich niekonwencjonalnych rozwiązań, jeśli chodzi o pracowników i pracę z ludźmi i pomoc ludziom, którzy według nas mają dużą wartość i wkładają serce do pracy i na których chcemy stawiać. Także jeżeli sam spróbujesz tego typu podejścia, to daj znać, jak poszło, daj znać, jak zareagował pracownik, daj znać, jak według Ciebie to działa i chętnie wysłucham tego, jak u Was to zadziałało, jak u Ciebie to zadziałało.